Czynnikiem odpowiedzialnym za wystąpienie choroby jest wirus, wirus afrykańskiego pomoru świń. Drobnoustrój ten jest chorobotwórczy wyłącznie dla świń i dzików. Nie jest patogenny dla innych gatunków zwierząt i człowieka. Co niezwykle ważne, ten drobnoustrój jest bardzo oporny na działanie czynników środowiskowych. Nie zabija go ani wędzenie, ani peklowanie, ani mrożenie. Można wręcz powiedzieć, że w mrożonym mięsie drobnoustrój ten przeżywa około tysiąc dni. Jeżeli zakopiemy świnię chorą na afrykański pomór świń, drobnoustrój ten przeżywa w ziemi do siedmiu miesięcy. W słoninie solonej przeżywa trzy cztery miesiące, w mielonym mięsie przeżywa trzydzieści dni. Dodam jeszcze, że na przykład w chlewni, w której były chore świnie, którą oczyszczono ze świń i nie wydezynfekowano, drobnoustrój ten przeżywa przez cztery miesiące. Ta oporność wirusa oraz fakt, że nie ma do dzisiaj szczepionki przeciwko tej chorobie, powoduje, że jedyną metodą zwalczania tej choroby jest wybijanie zwierząt. W naszym kraju bardzo ważnym wektorem i źródłem wirusa są padłe dziki. W tkankach padłych dzików w zimie, przez okres zimowy może on przeżywać przez całą zimę, a w okresie lata przeżywa przez dwa trzy miesiące. Czyli zbieranie zwłok padłych dzików i utylizacja tych padłych tkanek jest ważnym sposobem ograniczania szerzenia się choroby. Jakie objawy powinny nasunąć właścicielowi zwierząt podejrzenie afrykańskiego pomoru świń? Są to objawy kliniczne takie jak gorączka u świń, ta ona wynosi około czterdzieści jeden i pół stopnia do czterdziestu dwóch stopni, brak apetytu, na początku zahamowanie apetytu, a potem całkowity brak apetytu, wybroczyny na skórze oraz zasinienia, przede wszystkim na uszach i podbrzuszu. Ciekawą sprawą jest, że najczęściej choroba zaczyna się u macior lub u tuczników. Jeżeli mamy w stadzie maciory prośne, niejednokrotnie te maciory ronią.
Mówiąc o objawach klinicznych, chciałbym zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny fakt. Rolnik, u którego wystąpi afrykański pomór świń, dostaje pełne odszkodowanie za wystąpienie tej choroby i za likwidację stada. Dlatego w żadnym wypadku, w momencie jak zauważy on objawy chorobowe u prosiąt czy warchlaków, nie powinien on starać się sprzedać te zwierzęta na zewnątrz, bo postępując tak naraża wszystkich swoich kupców, którym sprzedaje ten niewłaściwy materiał. Czyli proszę pamiętać, że jest pełne odszkodowanie za afrykański pomór świń. Dlatego najlepiej jest natychmiast zgłosić podejrzenie choroby inspekcji weterynaryjnej, zamknąć stado i czekanie na wyniki badań laboratoryjnych. Nie zawsze one są dodatnie, jak są, potwierdzamy, że są ujemne, stado zostanie zwolnione z tych rygorów i wszystko wraca do normy. Jeżeli wynik jest dodatni, stado jest likwidowane i jeszcze raz podkreślam, właściciel stada dostaje pełne odszkodowanie. Bardzo często pada pytanie, jak ochronić stado przed afrykańskim pomorem świń. Odpowiadam, że sprawa jest stosunkowo prosta. Przestrzeganie podstawowych zasad bioasekuracji naprawdę chroni nasze stado przed tą chorobą. Ale na czym polegają te podstawowe zasady bioasekuracji? Przede wszystkim właściciel gospodarstwa powinien wiedzieć, że dysponuje kapitałem, który musi być chroniony, czyli stado, chlewnia powinna być ogrodzona, tak by na jej teren oraz na teren otoczenia chlewni nie dostawały się dziki. Druga sprawa, musi zdawać sobie sprawę, że nie może wprowadzać do swojego gospodarstwa świń z nieznanego miejsca pochodzenia. Trzecie, nigdy nie powinien wpuszczać na teren gospodarstwa samochodów przyjeżdżających z nieznanego źródła, a przede wszystkim samochodów z rzeźni i zakładów utylizacyjnych. Generalnie żaden pojazd niepotrzebny nie powinien na teren gospodarstwa wjeżdżać. Podobnie, nawet jak mamy najlepsze stado, najlepsze wyniki produkcyjne, nie powinniśmy wpuszczać do stada ludzi. Jeżeli ktokolwiek musi wejść do stada, powinien przebrać się, zmienić obuwie, a jeżeli to możliwe, wykąpać się. Zawsze przed budynkiem, przed każdym budynkiem i przed wejściem do chlewni powinna być mata dezynfekcyjna, solidnie nasączona środkiem dezynfekcyjnym. I pamiętajmy, że ta mata jest po to, żeby służyła do dezynfekcji, a nie na pokaz. To jest niezwykle ważne. Ważne jest także, że każdy, kto wchodzi do chlewni, musi się przebrać. Musi nałożyć na siebie kombinezon i najlepiej jednorazowego użytku. Jeżeli te warunki spełnimy, to gwarantuję, że w zasadzie nie ma szans na to, by do, doszło do, do zakażenia stada. Wirus tam ten inaczej niż inne drobnoustroje nie szerzy się drogą powietrzną i nigdy nie wykazano, by przenosiły go ptaki.
Powiedziałbym, że niezwykle ważną rzeczą jest, by pamiętać o tym, by siano lub słoma z pól, na których przebywają dziki, nie trafiło do kojców dla zwierząt. Też zdarzyło się, że słoma z takiego pola była przyczyną wybuchu pomoru. Nie powinniśmy wnosić na teren chlewni żadnych artykułów żywnościowych związanych pochodzenia zwierzęcego, a przede wszystkim wieprzowiny. Bo może się tak zdarzyć, że ktoś e, ubił świnię i zrobił z niej kiełbasy czy szynkę. Ta kiełbasa nie będzie niebezpieczna dla ludzi, ale ona jest bardzo niebezpieczna dla świń. Powiedziałbym także, że niedopuszczalne jest w zasadzie, by właściciele chlewni brali udział w polowaniach na dziki, bo tam może być kontakt z wirusem pomoru. Także nie wprowadzamy na teren naszego gospodarstwa mięsa dzików, a także mięsa świń z nieznanego źródła pochodzenia. Czyli robienie kiełbas czy wędlin na terenie gospodarstwa z mięsa przywiezionego jest zawsze ryzykowne. Ważne jest także, by okna i drzwi do chlewni były zawsze zamknięte, a jeżeli okna są otwarte, to żeby w oknach były siatki. Dodam także jeszcze jedną istotną sprawę, że jeżeli na terenie gospodarstwa są psy czy koty, to nie mają one prawa wędrować po lesie, bo zawsze taki kot czy pies może przynieść nam do chlewni szczątki padłego dzika, a powiedziałbym, w terenie, gdzie pomór występuje, pięćdziesiąt procent padłych dzików jest zakażonych wirusem pomoru.
Obowiązujące przepisy prawne, zarówno krajowe, jak i europejskie, są dobre. Gorzej wygląda ich realizacja w terenie, dlatego że ci rolnicy drobni, ci rolnicy mali, którzy mają kilka, kilkanaście świń, tam jest bardzo trudno wyegzekwować podstawowe zasady bioasekuracji, a to jest numer jeden w walce z A S F-em. Duże fermy radzą sobie i, i duże fermy no, są bardziej świadome, prawda? Natomiast ci rolnicy drobni, wyniki kontroli, które przeprowadzamy do tej pory, no, są bardzo różne. Większość tych gospodarstw ma duże braki, jeżeli chodzi o podstawowe zasady bioasekuracji.
Działania Państwowego Instytutu Weterynaryjnego na rzecz afrykańskiego pomoru świń traktujemy jako działalność misyjną wobec państwa polskiego, wobec Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a także Głównego Inspektoratu Weterynarii. Nasz instytut, nasi eksperci angażowani są do wydawania opinii, ekspertyz dotyczących zwalczania tej choroby i perspektyw jej szerzenia się w Polsce i ewentualnie kresu, kiedy ona może być zwalczona. Równolegle nasi pracownicy wykonują badania diagnostyczne w kierunku tej choroby, bowiem ze względu na posiadaną infrastrukturę laboratoryjną tego typu badania mogą być wykonywane w laboratoriach klasy bezpieczeństwa C L trzy.
Chciałbym podkreślić, że wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za produkcję trzody chlewnej w Polsce i wszyscy jedziemy na jednym wózku. Oznacza to, że każdy powinien przestrzegać zasad, bo jeżeli zdarza się sytuacja, czy zdarzy się sytuacja, że obok wspaniałej chlewni znajduje się chlewnia licząca dwa, dwie, trzy świnki, w której wystąpi pomór, to konsekwencje wystąpienia pomoru w chlewni niezabezpieczonej, w chlewni, której gospodarz lekceważy wszelkie zasady, dotyczą zarówno tej małej, tego małego gospodarstwa, jak i tej dużej chlewni dobrze zabezpieczonej. Dlatego wszyscy poważni producenci trzody chlewnej powinni zwracać uwagę i napiętnować wszystkich tych sąsiadów, którzy lekceważą te zasady. Pamiętajmy, że jeżeli wybucha pomór w danym miejscu, nazywamy to ogniskiem, to wtedy w promieniu trzech kilometrów będą wybite wszystkie stada świń. Czyli jednym słowem, jeszcze raz powtórzę, gospodarz, który lekceważy wszelkich zasad, naraża wszystkich wokół siebie.